Dzień dobry, zapraszam na golonko. Dzisiaj będzie stando rod tytanowy, czyli maszynka na system Feather Artist Club. Pędzel moczy się w super kubeczku. Jest to dzisiaj Semogue sześćset dwadzieścia. O, porządnie strzepnąć dziada. Co do golenia, dzisiaj umierający gatunek, czyli Lea Classic. Krem do golenia. Zapach taki, no klasyczny by powiedział, ale koloński raczej. Bardzo, bardzo przyjemny. Po goleniu Agiva zwana Agivą, to już moje drugie opakowanie. Polecam. To co? Bryle w dół. Zmoczę twarz. No. Pędzel do kremu. Ale się ciągnie. Nie wiem, czy tyle wystarczy. Raczej nie. Najwyżej dobiorę. No tak, to na pewno nie wystarczy. Wiecie co? Nie będę się bawił. Do wody. Kremik pięknie pachnie. Lekko chłodzi. Teraz chyba będzie dobrze.
W pędzlu towaru, na twarzy towaru, spłuczę dłonie i trzeba się brać za pierwsze przejście. W środku Feather Professional, drugie użycie. Sprzęt dość łagodny. No.
Mówię, że Lea to ginący gatunek, w sensie Lea Classic, bo pogłoski o wygaszeniu produkcji tego specyfiku są prawdziwe. Niestety nie ma go już na rynku, więc zakupiłem dwie tuby. Jedną przycisnąłem do oryginalnego opakowania, bo kiedyś miałem ten krem właśnie w tym opakowaniu. I na troszkę mi wystarczy. Biorąc pod uwagę moje zasoby, to będzie parę lat. A przecież tradycyjne golenie to przyjemność. Więc warto sięgać po to, co lubimy. I nie mówię tu o plastikowym szycie, tylko o porządnych rzeczach. O porządnych rzeczach z metalu i z dobrym składem. Na trzecie przejście już nie będę moczył twarzy, tylko zmoczę pianę. Chciałbym się też zwrócić do moich widzów komentujących, że moje odpowiedzi w komentarzach nie będą pochlebne dla pianek, jednorazówek, żaluzji i innego takiego badziewia. Chcemy promować tradycyjne golenie i tak ma być. A jak się komuś nie podoba, to żegnam. A teraz trzecie przejście.
Mówię o promocji tradycyjnego golenia z dwóch powodów. Po pierwsze, żebyście wy mieli przyjemność, a po drugie, jeżeli będziemy to pokazywać, to i producenci w końcu to zobaczą i nie będą tylko zarabiać na plastikowym szajsie, ale na tym porządnym metalowym, bo będzie nas więcej. A wtedy i my będziemy mieli większy wybór. A jak jest konkurencja na rynku, to i niższe ceny. No, i to lubię. Bez schowaśków nawet. Gładziutko. To co? Kisiel z Turcji. Tyle wystarczy. No widzę, bardzo nie szczypie. <laughs> Łagodniutkie golenie, fajne.
Lejkę można już zamknąć. <clears throat> W mydle towaru zostało. Boże, w mydle, w pędzlu. Ciągnie się coś? No, minimalnie. Woda jeszcze wyszła z pędzla. <laughs> Pozdrawiam tu Kornela, byłego właściciela tej maszynki. Was też pozdrawiam. Wszystkiego dobrego. Trzymajcie się i pielęgnujcie tradycyjne golenie. Cieszcie się nim. Cześć Wam.